Siema, witam was na moim kanale i dzisiaj gramy w Brawl Stars. I dzisiaj, jak widzicie, wchodzimy w Brawl Stars. Ja, jak widzicie, już sobie mam 0 pucharków. Tak, bo wiecie. No i patrzcie, tutaj mamy tyle hajsików, tyle tego. No widzicie, znowu muszę to. No i pyk. I widzicie, no dobra. Już mamy wszystko. Pucharków mamy 0, <laughs> bo wiecie, no. Patrzcie, a to moje skiny. Mam już Jacka.
Game on. It's time to level up.
O, widzicie? Proszę bardzo.
Boombox, baby.
I tu mamy jeszcze jego kupionego. Troszkę. Jak nie wierzycie, to patrzcie.
Game on.
I patrzcie, kogo jeszcze. Tada! Patrzcie. Patrzcie, tada! Oj, sorry. Tada, widzicie? Każdy chciałby go mieć, prawda? Patrzcie, patrzcie, to jeszcze nie koniec. Patrzcie. Oto Leon. Mam go. Widzicie, proszę bardzo, proszę państwa. Musiałem uzbierać w parę dni. Patrzcie, oto mój króliczek. Patrzcie, oto proszę. I widzicie, jeszcze sobie tu dokopimy postać i to na waszych oczach. Proszę bardzo. O. Damy jeszcze sobie tutaj, żebyście zobaczyli, jak to działa. No przecież ja nim już grałam wiele razy. Tylko wam to pokażę, jak to fajnie działa. Patrzcie, no trochę dziwnie strzela, ale patrz, trochę daleko już tam. Patrzcie, pyk, pyk. Patrzcie, jaką ma fajną moc, patrzcie. Widzicie? I to ja lubię. No już znowu się to odrodziło. To. Widzicie? To każdy by lubił. Pozdrawiam Elolego. Patrzcie jeszcze jaki. Tu będzie skok w dal. Skok w dal. Skok w dal. Skok w dal. Patrzcie, jeszcze tutaj się nie rozprawimy.
Patrzcie. O, jeszcze tak umiem fajnie. Dobra, już wyjdziemy. Pokażę wam dalsze. To też sobie mogę. No to już mam. No i to jak widzicie, to są moje skiny. No tylko tak, żebyście nie widzieli, widzicie? No tutaj już zaraz kończę. No pamiętajcie, Leon rządzi. Czekajcie, bo sobie zdjęcia nie ustawiłem. To jasne, że to Leona musi być. Patrzcie, to moi koledzy. Chwilę. Dobra. Czekaj. Wejdziemy jeszcze sobie. Ale patrzcie, kupimy wielką skrzynkę na waszą. Co wypada, to proszę bardzo. O. Ale słabe rzeczy, jak widzicie. O, dobra. Bo zbierałem, wiecie jak to zrobiłem? Dodałem sobie ten. Zhakowałem sobie 80 tych, tylko takich. I co chwilę mogę sobie takie coś dokupywać. Bo 80 za 80. No i widzicie, znowu 80 za 80. I tak co chwilę sobie. I w końcu zaczęło wychodzić po więcej. Aj, czekajcie. No i w końcu zaczęło przychodzić po więcej hajsu. No i patrzcie, no i teraz ten a levela nie dobijałem. Żeby to na waszych oczach. No patrzcie, no. Przecież to jest dużo strasznie, no. Patrzcie, teraz wypadnie coś. Powinno coś się dropnąć. No dajcie coś. Pozdrawiam Elolego i jemu jedynemu powiem, skąd mam tyle rzeczy. Jego możecie się dopytywać. I resztę znajdziecie u niego. Ale czekajcie jeszcze. No, dropnijcie mi coś. No dajcie chociaż. Chcę widzom pokazać. O, widzicie? No. Purple. Nie umiem wypowiadać ich nazwy. Piper, no, Piper, no. O, no widzicie? No jeszcze tu mamy te 10. No. Czemu ja ich nie ujrzam? Widzicie? Ja tu zaraz wszystko dobiję. Prawy. Czekajcie, musimy ulepszyć tą naszą Piperkę.
Widzicie? No i mamy Piper. To na waszych oczach. Jeżeli chcecie, jest też takie haki. A co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to? Co? Co? What? What? Jestem, mam golema! What? Widzieliście wy to? Czekajcie, nie, ja muszę go sprawdzić. Ja muszę go sprawdzić. Nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Czekajcie, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? A gdzie on jest? Ej, o co tu chodzi, ludzie? Paper, paper, paper. Ej, ty, to chyba z tym gościem coś. Pizza! Tak, śpiewaj o pizzie. Nie wiem, o co z tym chodzi, dobra, ale... Jeszcze sobie trochę pootwieramy skrzynek. Szybciej, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, szybko, szybko. Ej, przecież ja tu nie chciałem, <laughs> dobra, ale... Ej, widzicie? Ostatnia duża skrzynka, czy coś mi wydropnie? Dobra, jeszcze ostatnie te małe otworzę. Wiem, że to 100, ale szybko nam to pójdzie, bo widzicie, coś... Gdzie? Dobra. I to na waszych oczach widzieliście, co ja tu dostaję? No sami, piszcie w komentarzu, czy też chcecie tyle. Czy chcecie te konto? Napiszcie w komentarzach, czy chcecie te konto. Nie, sprzedam wam te konto. Piszcie w komentarzu, czy chcecie takie konto. O, kolejne. O, Rosa. Roszę mi dropnęło. Rosa jest git akurat. No dobra. Rosa jest dobra. No i kolejne, widzicie? <laughs> Widzicie, jakie ja mam szczęście na tym filmie. Dobra, lecimy szybko. O, ostatnio otworzę i wam pokażę tego, kogo dostałem. Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? O. <laughs> Nie, nie będę kupował takiego. No wygląda jak czubek, no.
Wreszcie sobie ostatnio otworzymy. Ile? Jeszcze? O, 81. Nam to szybko poleci, bo my jesteśmy szybcy. O, już kolejny. O, dostałem tego, co, jak to się nazywa szybko? Franka. Tak, dobrze, jest. Dobrze trafiłem. Jak chcecie, ja sprzedam wam te konto. Tylko za ile napiszcie, za ile byście chcieli te konto? Za ile? I czy też na przykład byście chcieli takie haki? Szybko lecimy, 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 lecimy. No i przepraszam za to. Dobra. No ej, ej, coś tu się... Szybko, szybko. Lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, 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 szybko. O, kolejny. O, kto to? O, to się nie pamiętam nazwy. Ja akurat nie będę zgadywał, bo... To to? Ram. Nie, to sam nie wiem. Ram. O. Gina! Jej, mamy Gina! Tak jak Elolego. Prześcignąłem już Elolego. 3-2-0. No widzicie? I znowu kolejny. O, ten co ma karty. No widzicie? Jak to? Tara. Ja znam psa Tara. Dobra, szybko, szybko. No i piszcie w komentarzu, czy wam się spodobał ten filmik, tak czy nie. Czy byście chcieli kolejne odcinki. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli. O, ty. Tylko wam to jeszcze. I piszcie w komentarzu, czy byście chcieli więcej, czy... Znaczy, jak... Jedna łapka, dwie łapki w górę i wrzucam następny odcinek. Tylko jeszcze sobie o. No. O. Łapka w górę i kolejny odcinek. I żegnam z wami się serdecznie. No to pa.